Tratatata. Cztery aniołki. Gdy głowę wtulisz w poduszkę, gdy skończysz fikać koziołki, to wtedy spod twego łóżka wyjdą cztery aniołki. Pierwszy aniołek – wesołek, co w ręku ma mały tobołek, w tobołku uśmiechu wiele, by zawsze ci było weselej. Drugi aniołek – barwinek, dla chłopców i dla dziewczynek ma sny w kolorach łąki, gdzie kwiatki, żuczki, biedronki. Nutek, aniołek trzeci, piosenkę ma zawsze dla dzieci. Gdy zasnąć wieczorem trzeba, on kołysankę ci śpiewa. Aniołka czwartego, serduszka, dojrzysz na skraju łóżka, gdy w twoim pokoju gości, daje ci mnóstwo miłości. A gdy przychodzi ranek, do słonka już śmieją się fiołki, znienacka, jak garść niespodzianek, znikają cztery aniołki. Lecz nie smuć się, aniołki w porę wrócą do ciebie wieczorem.